Projekt Miss Egzotica, gdy pierwszy raz o tym projekcie usłyszałam, od razu wiedziałam, że jest to wspaniały pomysł, jeśli chodzi o Polskę. A już ta czwarta edycja jest doskonałym dowodem na to, że z roku na rok tych sympatyków jednak egzotyki w Polsce przybywa. Okazuje się, że sporo osób przyjeżdża do Polski, zostaje w tej Polsce, mieszka tu, e, tworzy rodziny, rodzą się z tych rodzin piękne dzieci, które są z jednej strony egzotyczne wizualnie, ale bardzo polskie mentalnie. Ja zawsze twierdziłam, że nie ma kobiet pięknych bez, pięknych wizualnie, bez pięknej głowy, pięknych myśli, wykształcenia. Więc jakby tutaj te uczestniczki konkursu Miss Egzotica spełniają wszystkie te walory, wszystkie te warunki, bo większość z nich to przecież studentki, osoby, które się rozwijają, kształcą w różnych dziedzinach, a oprócz tego wyglądają bardzo atrakcyjnie. Bo co z tego, że ktoś wygląda pięknie, jak no, nie jest inteligentny, nie zachowuje się w sposób odpowiedni. Więc to wszystko musi być razem ze sobą, tworzyć jedną całość i wtedy tak naprawdę mamy prawdziwe piękno. Ja myślę, że finalistki tej edycji tym bardziej są dowodem na to, że kobieta może być piękna i mądra. Finalistki tegorocznej edycji prawie wszystkie mówią świetnie po polsku, co mnie akurat w tym roku bardzo zaskoczyło. I z drugiej strony jest to dla mnie niesamowity zaszczyt móc uczestniczyć co roku w tych eliminacjach, w tych przedsięwzięciach związanych z konkursem Miss Egzotica. I mam nadzieję, że z roku na rok będzie coraz więcej chętnych i coraz więcej tych, którzy są zainteresowani, żeby brać udział w takiej właśnie, w takim właśnie przedsięwzięciu. Ja myślę, że jeszcze gdyby pięć lat temu ktoś powiedział, że w Polsce będziemy szukać Miss Egzotica, czyli dziewczyny egzotycznej w Polsce, to pewnie większość z nas myślałaby o blondwłosej piękności. Natomiast tu się okazuje, że tak naprawdę w Polsce można spotkać takie jak ja egzotyczne dziewczyny, które czują się stuprocentowymi czasami Polkami. Projekt ten czego uczy? Po pierwsze uczy tolerancji, otwartości na to, że ktoś może trochę inaczej niż większość społeczeństwa wyglądać, ale jednak być w tym społeczeństwie, żyć, rozwijać się, chcieć w nim być i być dumnym z tego, że mieszka na przykład w Polsce. Ja jestem dumna z tego i bardzo kocham oczywiście ten kraj i bardzo mnie cieszy, że coraz więcej kolorowych, fajnych dziewczyn można spotkać na ulicach i pewnie też to cieszy panów, mam nadzieję. <laughs>